Cześć, mam na imię Ala, a to jest kanał Lubię Tworzyć. W dzisiejszym odcinku chciałabym pokazać Wam, jak stworzyć taką fantastyczną pszczołę origami. A że dwudziestego maja świętować będziemy Światowy Dzień Pszczół, także być może ten projekt Wam się przyda. W każdym razie serdecznie zapraszam Was do zapoznania się z listą materiałów, które przydadzą się nam podczas pracy, a później do obejrzenia dalszej części tego tutorialu. Sposób działania jest bardzo prosty. Składamy kartkę po przekątnej, rozkładamy ją i teraz do środka kierujemy tak, prawy górny, górny róg, a następnie e, lewy dolny róg. One się tutaj muszą na środku stykać. I teraz słuchajcie, bardzo prosta rzecz. Musimy bowiem pomalować, zamalować oba te fragmenty za pomocą, ja tutaj mam akurat promarkery, e, tutaj mam też marker permanentny. Jeden fragment malujemy na żółto, malujemy, rysujemy, kolorujemy, drugi fragment na czarno. Ja sobie przygotowałam kartkę jako podkładkę i rozłożyłam sobie jeden z tych fragmentów. Mam tutaj też właśnie, wzięłam sobie akurat czarny może promarker. Będzie szybciej. Słuchajcie, wypełniam kolorem. Także jeden fragment na czarno, jak widać, a drugi będzie na żółto. Tak to się prezentuje. Jest czerń, jest żółć. I teraz, kiedy już nam wszystko wyschnie, to musimy stworzyć na tym żółtym fragmencie pasy. Czarne pasy. Wykorzystamy tutaj sobie albo czarny pisak, albo ja tutaj mam akurat marker permanentny, co właściwie tylko macie. Może być też czarny cienkopis. Polecam też użycie linijki, aby te pasy były równe.
Wszystko jest już udekorowane. Jeden trójkąt czarny, drugi żółty z czarnymi paskami i co dalej? Odwracamy wszystko, składamy tak jak to było wcześniej, czyli do tego stanu pierwotnego wracamy. Odwracamy wszystko na drugą stronę, tak aby ten czarny fragment był tutaj na górze. I teraz złożymy do środka oba fragmenty tutaj e, boczne, czyli prawy i lewy. Jak będzie się to odbywało? Łapiemy sobie tutaj, kierujemy do środka. Teraz zobaczcie. Ten fragment, ta krawędź musi stykać się z tym oto elementem. Jak to się odbywa? I już pokazuję. Kiedy już będzie się wszystko stykać, wówczas zaginamy. Proszę bardzo. I to samo robimy z tej strony. Chwytamy i też dbamy o to, aby też ta krawędź stykała się tutaj z tym elementem, z tą krawędzią i wyrównujemy. No dobrze, co jeszcze trzeba zrobić? Odwracamy wszystko na drugą stronę i musimy skierować nasz tutaj ten fragment dolny, chwycić sobie za ten żółty element i skierować go ku górze. Odwróciliśmy na drugą stronę i kierujemy ku górze. O tak. Teraz trzymamy sobie kciukiem palcem wskazującym tutaj za tę część, a ten element sobie tutaj delikatnie rozprostowujemy, chwytamy za tę część, kierujemy tutaj ku dołowi. Było tak, złapaliśmy, skierowaliśmy ku dołowi. Możemy jednocześnie sobie tę część rozpłaszczyć. To samo tutaj łapiemy, skierujemy tutaj ku dołowi i stopniowo wszystko rozpłaszczamy. Ok, mamy już taki oto widok. Teraz chwytamy sobie ten żółty fragment i składamy go do dołu, ku dołowi. Nie ma się co przejmować, jeśli coś wyjdzie krzywo, bo i tak w kolejnym etapie już składania jakby wszystko wróci, że tak powiem, do normy. Także się tym nie przejmujcie. Teraz tak, musimy wykonać jeszcze jedną bardzo prostą rzecz, mianowicie złożyć skrzydełka. To jest tutaj te dwa wystające elementy. Kierujemy sobie jeden z tych, jedną z tych krawędzi tutaj ku górze, dalej na drugą stronę też. Otwieramy i wkładamy do środka i zamykamy. Zaraz pokażę to z drugiej strony. Znowu zobaczcie. Zaginam sobie ku górze, z drugiej strony też. Odginam, rozchylam i wkładam do środka, rozpłaszczam. No dobra, co jeszcze? Teraz chwytamy sobie za prawą tej część. Zobaczcie tutaj w środku. Musimy złożyć ją tutaj do środka też. Hop. O tak. I to samo robimy z lewej strony. To jest chwytamy i ostrożnie, stopniowo, zobaczcie, składamy, zaginamy. Tu już prawie ukończone. Teraz jeszcze głowa naszej pszczoły. Robimy coś podobnego jak tutaj ze skrzydłami. To jest zaginamy krawędzie, rozchylamy i też można jeszcze tutaj, o, tutaj sobie jakby to wyrównać. Rozchylamy i zobaczcie, chowamy do środka, rozpłaszczamy. To samo tu. Odginam, mogę sobie jeszcze raz, o, tutaj ku górze, wracam do punktu wyjścia, rozchylam, wkładam do środka i przyciskam. Jeszcze jedna rzecz, właściwie nie jedna, tutaj ten fragment. Ten fragment sobie też zaginamy. Możemy najpierw skierować go ku górze, a następnie chowamy do środka.
I tutaj górna część zaginamy, odwracamy na drugą stronę i tworzymy żądło, czyli mniej więcej tutaj w tym miejscu składamy, kierując ku górze, tak żeby ten, ta część delikatnie nam wystawała. O, właśnie tak. Widzicie? Było tak. I w tym miejscu zrobiliśmy sobie zagięcie, skierowaliśmy ku górze, aby tę część było widać. Kiedy odwrócimy ją na drugą stronę. I jest pszczoła. Ta pszczoła jest gigantyczna, ale zależało mi na tym, aby pokazać Wam wszystkie, dokładnie wszystkie etapy produkcji. Z małymi pszczołami byłoby to nieco trudniejsze, ponieważ te zagięcia mogłyby być mniej widoczne. A tak macie tutaj w pełnej okazałości giga pszczołę. Oto moje pszczoły origami. Jak widzicie, bardzo fajnie się prezentują. Sposób składania też nie jest wysoce skomplikowany, także myślę, że poradzicie sobie z wszystkimi czynnościami. Natomiast jeśli nasunęłyby Wam się jakieś pytania, to koniecznie zadajcie je w komentarzu. Chętnie na nie odpowiem. Kochani, jeśli spodobał Wam się ten tutorial, to będzie mi miło, jeśli klikniecie w kciuka w górę. Zapraszam też do zasubskrybowania mojego kanału, a jeśli poszukujecie innych inspiracji z pszczołą w roli głównej, to koniecznie zajrzyjcie na mój kanał, a także na lubię tworzyć kropka p l. Ym, jeszcze jedna ważna informacja. Ym, chcę Wam pokazać taki, zobaczcie, plaster miodu. Ym, O tym, jak go wykonać, dowiecie się z mojego shorta. Pojawi się też na moim kanale już wkrótce, także możecie śledzić moje najnowsze filmiki. A już teraz żegnam się z Wami. Do usłyszenia już wkrótce. Ściskam Was gorąco. Pa, pa.